Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj ósmy dzień lutego, to jest sobota, jest dzisiaj dzień służby więziennej. Kochani, wstawak z tego bym wyciągnął taki, że jeżeli obok jest was, obok was jest ktoś, kto jest w więzieniu, i nie chodzi mi oczywiście o, tylko, wiecie, o to więzienie takie fizyczne, tylko więzieniu choroby, jakichś swoich grzechów, jakichś swoich myśli, strachu i tak dalej, to bądźcie służbą więzienną, tylko właśnie uwaga, tak jak ta nazwa mówi, służbą więzienną. Czyli bądźcie z kimś, kto akurat jest w więzieniu, mając nadzieję, że mu w ten sposób pomożecie z tego więzienia również wyjść. Wiem, że może nie od tego jest więzienna służba, ale de facto od tego powinna być, że powinna sprawiać, że człowiek w więzieniu staje się wolny, coraz bardziej wolny, żeby mógł w końcu wyjść na wolność, nawet jeżeli sam się tam wprowadził. Dobra służba więzienna to jest w ogóle bardzo piękne powołanie. Wiem, jak to często wygląda oczywiście, ale... Kochani, czołóweczka, jedziemy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, na koniec tygodnia w sobotę oczywiście jak zawsze jakiś cytat. Będzie dzisiaj pan Theodore Roosevelt z bardzo pięknym zdaniem, bardzo oczywistym, ale bardzo nam potrzebnym. Rób to, co możesz, tym, co posiadasz i tam, gdzie jesteś. Kochani, strasznie kocham to zdanie. Rób to, co możesz, tym, co posiadasz i tam, gdzie jesteś. Zobaczcie, jak często, i wiem, że mówię wam to tysiące razy, nie? Żyjemy albo gdzieś do tyłu, albo gdzieś do przodu. Czyli ciągle sobie mówimy, gdybym tylko był w innej sytuacji, w takiej, w jakiej kiedyś byłem, albo w takiej, w jakiej kiedyś może będę, no to bym mógł znacznie więcej, to by na pewno wyglądało to wszystko inaczej. Tym, co masz tutaj, teraz, tym, co posiadasz. Kochani, mnie się to od razu kojarzy z tym biblijnym zdaniem. Jeżeli ktoś z was był może teraz w Gliwicach na Uniesionych, tam właśnie o tym mówiłem między innymi, bo przypomniała mi się wtedy Księga Sędziów, tam gdzie przychodzi anioł do Gedeona. Jeżeli pamiętacie, tam Gedeon jest takim młodym chłopakiem, jego bracia są żołnierzami, on nie może być bez najmłodszy, klepie po prostu jakieś tam zboże na klepisku, cepem. I przychodzi do niego anioł, do tego chłopaka, który jest przekonany, że jest ostatni, że nic nie może, że gdyby był starszy, gdyby był większy, gdyby był silniejszy, gdyby był w jakiejś innej sytuacji, to by na pewno więcej zdziałał, nie? Dla, dla siebie, dla swojego narodu i tak dalej. I tam anioł przed nim staje i mówi takie zdania, które na początku brzmią trochę prześmiewczo, nie? Witaj, dzielny wojowniku. A on tam siedzi na klepisku z cepem. Ja jestem w ogóle przekonany, że on na początku pomyślał, że anioł tam z niego leje, nie? Do chłopaka z cepem, w krótkich portkach pewnie, klepiącego zboże, mówi: witaj, dzielny wojowniku. I mówi do niego: pójdziesz z siłą, jaką masz. Czyli zobaczcie, na czym to polega. Anioł mówi, jest w tobie znacznie więcej niż widzisz. Tak, ty chciałbyś być za pięć lat, kiedy będziesz starszy, kiedy będziesz miał większe mięśnie, kiedy będziesz w oddziale wojska, kiedy, nie wiem, będziesz wytrenowany, wtedy sobie, o, wtedy to bym mógł. A on mówi, nie, pójdziesz z siłą, jaką masz. Czyli w tym miejscu, w którym jesteś, z tym, co masz teraz, masz wystarczająco, ty tego nie widzisz, ale anioł mówi, ja to widzę.
Ja widzę w tobie coś, czego ty nie widzisz. Kochani, o tym właśnie jest to zdanie Roosevelta, że właśnie w tym momencie, w tym, co masz tutaj, gdzie jesteś, w tej sytuacji, jest wszystko, co jest ci potrzebne. Kochani, przestańcie czekać, przestańcie żyć przeszłością, bo kiedyś może było inaczej. Przestańcie żyć przyszłością, że może kiedyś będzie lepiej. Uwaga, mam nadzieję w ogóle, że będzie. I rzeczywiście, że będą lepsze warunki, ale nie czekajcie na nie. Tylko to, co się da, tym, co możesz tutaj, tym, co masz i tu, gdzie jesteś, tutaj zacznij działać, bo jak nie, to kiedy przyjdą te czasy, kiedy niby będzie lepiej, to ty znowu będziesz czekać na kolejne, kiedy będzie jeszcze lepiej. I zawsze będzie ci nie, nie ten czas, nie to miejsce, nie ta okazja. Nie róbmy tego, tylko zacznijmy już dzisiaj. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dziękuję wam najserdeczniej za to kolejne spotkanie. Widzimy się oczywiście w poniedziałek w kolejnych wstawakach. No i tak się to będziemy spotykać póki co, czyli póki żyjemy. Pięknego dnia wam życzę, pięknej niedzieli wam jutro życzę, pięknego weekendu. Miejcie się najlepiej na świecie, niech wam Pan Bóg błogosławi, też wam bardzo błogosławię razem z Panem Bogiem. I do zobaczenia jak najszybciej. Wszystkiego pięknego z Bogiem. Pa, pa!